อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยุ่งรอวันพ่อกลับบ้าน ข้ามะละกอที่พ่อนั่งว่าแม่ปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทันตะวันชูคอชูช่อรออยู่ชะเง้อดูแล้วคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาละเหมือนดังไกลไกล พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้เมื่อแกงกลับไปละสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยาเย็นยาอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอากี่หลังของพ่อคนดี กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเรือซุ้มประตู ทันตะวันชูคอชูช่อรออยู่จะเงอดูแล้วคอยพ่อกลับมา
No to jesteśmy od razu na łódeczkę, jedziemy do naszego resortu. Witamy w raju.
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พออยู่แดนไกลมีใจเด็ดดี ให้ฟ้าคุ้มครอง
Mamy tutaj zabukowany resort, taki hotelik, kompleks. O, to on tutaj przed nami. Jest kawałek plaży. Wszystko jest generalnie dzielone od tamtej części, tam bardziej głównej. Tu jest tylko w zasadzie ten jeden resort i ma wszystko jakby swoje. Zaraz zobaczymy, co się tutaj święci. Idziemy się zalogować.
Bardzo tu ciepło, ale nie aż tak wilgotne jak było na Koh Lipe, według mnie. Bardziej tak świeżo, ładniej też pachnie. Czuć te wszystkie drzewa na tej wyspie, które tu są. Piękna woda, przejrzysta. Na horyzoncie wyrastają wysepki. Można patrzeć i patrzeć i podziwiać co chwilę coś. Piękna sprawa. A przede wszystkim właśnie cisza, wypoczynek. Tu to myślę, że będzie można znaleźć. To chyba knajpa resortowa. Idziemy. Pokój kosztował jakieś 25 funtów za dzień. Będziemy tutaj 2 dni. To jest nasz pokoik. Może nie jest to super nowe budownictwo, ale wszystko co trzeba to jest czysto. Łóżko, wiatraczek. Mamy też balkonik, co rzadko się zdarza. Z pięknym widokiem na całe osiedle. Resortowe palmy rosną. O, tam widzę basen. Z kolei tam zaraz jest prywatna resortowa plaża. Poza tym śniadanie w tej cenie jest wliczone. Ma być bufet. Och. W cenie hotelu jest również sprzęt do pływania, czyli płetwy, maski, jak również można wypożyczyć kajaki za darmo też. Jesteśmy na dziedzińcu. Tutaj cały kompleks resortowy. Tutaj już bardziej plaża. Boisko do siatkóweczki, tam dalej basen. A tu patrzcie sami, taki widoczek, wychodzisz przed hotelik. Tam jest przystań prywatna, hotelowa. Tam podają śniadania. A tu jest gdzieś jeszcze restauracja. A tutaj wychodzisz, czy leżaczek, czy coś innego, co tylko chcesz. No i morze. Proszę bardzo. Ale rarytasy. W tej cenie za 150 zł, nawet niecałe chyba. Coś takiego, no niesamowite. To basenik, jakby dla kogoś może było nie za bardzo, to może się tutaj wykąpać. Zaraz to chyba uczynię. W opcji do wynajęcia są też takie domki, jak widać. Nie wiem co robić, po prostu tyle wygód naraz jeszcze nie miałem. I teraz jestem oszołomiony, nie wiem co mam zrobić. Nie wiem za co się wziąć, czy najpierw iść do morza, czy skoczyć do basenu, czy poleżeć na leżaku, czy gdzieś popatrzeć na wysepki.
Ale chyba pójdę najpierw coś zjeść. Zaraz zobaczymy, jak lokalna restauracja się prezentuje. W zasadzie wyboru tu nie ma. No jak z bajki. To molo tam. Ta przystań jak z bajki. Tak wygląda knajpeczka. Albo tak. Jak to woli. Zaraz zobaczymy, co jest w karcie dań. Żeby było dobrze, żeby było dobrze. Dania główne to mniej więcej wydatek od 15 zł do 25, a jeszcze wyżej. Generalnie to opłaca się tutaj brać ryż do wszystkiego. Cokolwiek nie zamówisz, czy to już ma ten ryż, czy nie ma, weź sobie ten ryż dodatkowy. Wtedy napchasz kichę naprawdę poważnie, a ryż kosztuje grosze. Czyli dla ludzi, którzy tylko chcą zjeść i napchać się, mają mało kasy, to ryż jest podstawowym, głównym i najlepszym do tego celu produktem. A to najtańsze duże piwko kosztuje 10 zł. Czyli, ale to jest 0,66 chyba. Na szczęście przywieźliśmy dwa browary i litr wódki jeszcze z poprzedniej wyspy. No a teraz się tu wyluzujemy. Początki wycieczki były ostre, ostre, ostre i przez cały w zasadzie tydzień ostatni. Prawie już minął tydzień, kiedy tu jesteśmy. Ostro działaliśmy codziennie, ale dzisiaj i jutro to sobie odpuścimy i będzie tylko takie leniwe tutaj błąkanie się po okolicy. Chociaż atrakcje też tutaj są. Samo to, że można wypożyczyć kajak, gdzieś popłynąć gdzieś tam, to już jest zajebista zaleta. Poza tym można pochodzić po wyspie, przejść się gdzieś w inne miejsca. Więc niekoniecznie jest tak tutaj tylko leżenie i nic nie robienie. No piękny krajobraz. Tak sobie to właśnie wyobrażałem. Ośrodek taki trochę podupadły, że powiem, ale czytałem dużo złych o nim komentarzy. W sensie, że nie wiem, daleko do jakiejś innej restauracji, coś tego, że może pokoje nie są najnowsze, ale tak naprawdę to srać to wszystko. Jeżeli ktoś tu przyjeżdża, to przyjeżdża tutaj dla tych widoków i dla tego zajebistego miejsca, dla ciepłej wody i przejrzystej, a nie dlatego, żeby w hotelu była klimatyzacja na przykład. Popływałem w wodzie, oglądałem różne stworzenia tam żyjące, od kolorowych rybek poprzez większe okazy do jeżowców, takich kulek z igłami. Jak tylko widziałem je, to od razu mi się ciśnienie podnosiło. Serce biło mocniej, żeby tylko przypadkiem takiego nie zawadzić, bo wtedy jest kiepsko.
Sprzęt z hotelu, z Afriko. Można pływać i oglądać ile się da. Odnośnie tego samego przedsięwzięcia, jakim jest snorkowanie, snurkowanie czy snorkling, nie wiem. Jakoś tak. Myślałem zawsze, że to nic specjalnego, no bierzesz tą maskę, idziesz pod wodę, coś tam poglądasz. No nie wiedziałem, co takiego możesz oglądać. Możesz poglądać, co jest na dnie, nie? Ale co może być na dnie? Piach, jakieś roślinki, coś tego, ale naprawdę od czasu jak spróbowałem, to bardzo mi się podoba. Najlepsze w tym jest to, że wiecie, wszystko się rusza. Nie jest tak jak z obrazka. Wszystko się rusza. No i tak płyniesz, płyniesz, oglądasz, oglądasz i nagle jedna godzina mija, druga mija. Fajne przeżycie, naprawdę. Najczęstszym sposobem, żeby dostać się do ośrodka, jest droga morska. Tutaj co chwilę coś przypływa. Ale żeby sobie dojść do innej części wyspy, jest jeszcze taka dróżka. Także ośrodek jest dosyć, dosyć, dosyć bardzo odizolowany od reszty wyspy, co właśnie czyni go unikatowym. Stateczek płynie pewnie tam do tamtej części wyspy. Tu okoliczne wysepki. Bajka. Jesteśmy na drugiej stronie, na tej bardziej zurbanizowanej części wyspy. Chociaż i tak niewiele się tu dzieje. Ośrodki, ośrodki, ośrodki dookoła. Ludzi bardzo niewiele. W porównaniu do Koh Lipe to pustki. Sprawdzałem ceny dojazdów. Z Krabi można tu dotrzeć za bodajże 1100 pieniążków. Z Phuket chyba nieco drożej. Całkiem nieźle jak na przeniesienie się z takiego bardzo turystycznego regionu do czegoś takiego. Niektóre ośrodki na wyspie dość na bogato. Tutaj jakiś ośrodek ala świątynia. Bardzo ładny. I tak przez całą długość plaży. Ten ośrodek z kolei zarasta, czeka na jakiegoś inwestora, aczkolwiek miejscowa super. Zobaczcie te drzewa z czerwonymi kwiatami. Są jeszcze pozostałości domków, ale ktoś pożyczył sobie dachy. Ale jeszcze trochę i przyjdą znowu lata świetności tego miejsca. I możesz to być ty. Co to zrobisz?
ควันเข้าเป็นฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย ชาวบ้านวัฒนธรรมใหม่ หักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาเอ้ยมีสู่เลวบ่ อายอยากขอเคียงคู่สมัย มาปลูกพริกหน้าแรงผู้สาวแก้มแดงตาน้องจงเย็นใจ โปรดสงสารไอ้บ่าว
Tutaj mamy egzemplarz bardzo typowej i często spotykanej łódeczki w Tajlandii, longboat. Do przewożenia ludzi, do przewożenia wszystkiego. Podstawowymi jej cechami są na przodzie, widzicie, nawiązane te wszystkie chusty, czasami są kwiaty, to jakby taki znak rozpoznawczy łódki dla mnie. Często ma też napis. Z tyłu jest ciekawy pomysł, to jest silnik spalinowy zrobiony w takim przegubie, może się kręcić dowolnie w każdym kierunku. I ci goście, którzy tym sterują, bardzo są <laughs> biegli w posługiwaniu się silnikiem. Manewrują nim tak, że łódka jedzie tam dokładnie gdzie chcą. Są w stanie zaparkować tak łódeczkę, jak dobrzy kierowcy parkują samochód. Łódeczka ma daszek. Pod tym daszkiem znajdują się ławeczki i tam mieści się trochę osób. Bardzo fotogeniczna, pewnie spotykana na wielu zdjęciach, jak i na różnych broszurach reklamowych z Tajlandii. To właśnie ta łódź. A za mną jedna z wielu budek, altan do masowania ludzi. Siedzą tam panie, porozstawiane mają materace i masują klientów cały dzień. Masaże w Tajlandii to obszerny temat. Do tej pory, co udało nam się zaobserwować, to pewnie były te bardziej turystyczne sprawy niż prawdziwy tajlandzki masaż. Ceny na Koh Lipe tutaj rozbijają się w okolice 300 batów, czyli około 30 zł za tajski masaż. Nie wiem do końca, na czym on polega, ale pewnie na wymasowaniu wszystkiego. A panie naprawdę znają się na tym, co robią. Zostawią ci każdą kość. Kilka słów odnośnie co ze sobą zabrać. Każdy się pakuje po swojemu. Które bardziej warto zabrać, są rzeczy, które mniej warto zabrać. Ja wyszedłem z założenia, że trzeba zabrać jak najmniej. Widziałem tutaj ludzi podróżujących. Mieli jeden duży plecak na plecach, wielki plecak, ogromny. I jeden mały plecak napchany z przodu. Bardzo trudno jest się wtedy przemieszczać. Każda jakieś przejście gdzieś czy cokolwiek. Niesamowity ból. Czasami nawet nie chce się chodzić do jakiejś fajnej atrakcji, bo właśnie przez to, że się ma za dużo do przeniesienia. Dlatego moim pomysłem na tą wyprawę było, żeby zabrać jak najmniej.
I tak. Warto na pewno zabrać obuwie jakieś lekkie. I w sumie to w moim przypadku rozrosło się do 3 par butów. Pierwszą są klapki, drugą są sandały, które kupiłem już na miejscu. I trzecią parą butów są te właśnie oto buty takie bardziej sportowe. I w zasadzie wszystkie te buty się przydają. Najbardziej chyba klapki, a potem te. Jakiś brak sandałów można przecierpieć. Ważnym elementem jest ochrona przeciwko słońcu. Słońce jest tu bardzo podstępne. Na przykład teraz są chmurki. Wydaje się, że słońce w zasadzie nie oddziałuje na ciebie specjalnie, ale po całym dniu spędzonym właśnie na takim słoneczku, w takich chmurkach, o chyba pokażę wam. O! To właśnie było po całym dniu spędzonym przy takich chmurkach na zewnątrz, a jeszcze w dodatku w wodzie. Rzeczy na komary, na różne owady, trzeba się w to uzbroić, bo komary grasują tak jak w Polsce praktycznie. Tylko zapada wieczór. Zobaczcie, zaczyna się tutaj robić. Latarnie, lampiony rozbłyskują. Wszystko zaczyna nabierać kolorów. Tam niebo pięknie wygląda. Słońce odbija się od wysepek, które są w oddali i daje bardzo fajne kolory. Czas na kolację. No teraz trochę zaburżujowaliśmy. Zamówiliśmy dużo produktów, ale trafiliśmy na fajną knajpę, która jak na tą wyspę ma dość niskie ceny. Może powiem trochę o kuchni tajskiej, którą tu zastaliśmy. Większość potraw, to jak i wszędzie pewnie tutaj naokoło, bazuje albo na makaronie, albo na ryżu. A trzecią odmianą są zupy. No i rzucają tam różne rzeczy. Dużo owoców morza, dużo warzyw, dużo ostrych rzeczy, ale główna zasada to, żeby był ryż, albo żeby był makaron, albo żeby była zupa. To jest to, co tu mają.